Dzień dobry Państwu, Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Bardzo dziękuję za zaproszenie do tej konferencji, ponieważ jak tutaj zdradzałem panu profesorowi zdradzie, kiedy rozmawialiśmy na temat tej konferencji, ja jestem wielkim fanem, wielkim wielbicielem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, nie tylko ze względów takich bardzo osobistych, jak pewnie większość mojego pokolenia, ale także jako badacz stosunków międzynarodowych. Uważam, że to jest jeden z najważniejszych roków w nowożytnych stosunkach międzynarodowych z punktu widzenia przechodzenia do kolejnych faz porządku międzynarodowego. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty może być porównany do tysiąc osiemset piętnastego, tysiąc dziewięćset osiemnastego czy też tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Jedna różnica, szczęśliwa różnica, to iż w roku osiemdziesiątym dziewiątym przejście do kolejnej fazy porządku międzynarodowego obeszło się bez wielkiej wojny, która by tą poprzedzała to, to, to przejście. To pokojowe przejęcie władzy w Polsce miało duży wpływ właśnie na pokojowe przejście w ogóle z jednej do drugiej fazy porządku międzynarodowego. Pokojowe przejęcie władzy w Polsce, jak wiadomo, dokonało się w takich trzech ruchach, prawda? To znaczy piąty, piątego kwietnia, czwartego czerwca, dwunastego września, co zapoczątkowało środkowoeuropejską drugą wiosnę ludów. Ja posługuję się terminem wiosna ludów, dlatego że po pierwsze pierwsza wiosna ludów to też miała znaczenie metaforyczne, o to chodziło, a po drugie ten termin, który się przyjął niestety w naszym piśmiennictwie, jesień narodów, przesuwa jakby zasługi na naszych południowych sąsiadów, gdzie te zmiany nie dokonałyby się bez tego, co się najwcześniej w Polsce dokonało. Wybitny, wielki brytyjski historyk Sir Michael Howard doskonale wiedział, że tak powiem, dostrzegał sens tej przemiany tutaj w Europie Środkowej w osiemdziesiątym dziewiątym roku, bo już na przełomie osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt w amerykańskim kwartalniku Foreign Affairs ogłosił artykuł pod tytułem The Springtime of Nations. The Springtime of Nations. Powtarzam raz jeszcze, Sir Michael Howard. Także ta wiosna ludów osiemdziesiąt dziewięć uruchamia geopolityczne domino, które prowadzi do przejścia od systemu bipolarnego wschód-zachód do liberalnego porządku międzynarodowego. Do liberalnego w naszym żargonie, w żargonie naszej dyscypliny nauki o stosunkach międzynarodowych, które są tutaj wzięła swój początek profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego Ludwik Ehrlich po raz pierwszy zaczął się posługiwać tym terminem, książkę pod takim tytułem właśnie została napisana, opublikowana tutaj w Krakowie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Rok później pewnie ta książka już nie miałaby szans na publikację, ponieważ była, nie była napisana w języku, który zaczął dominować w sposobie myślenia o stosunkach międzynarodowych.
A więc mamy to geopolityczne domino, które prowadzi nas od systemu bipolarnego, zimnowojennego do liberalnego porządku międzynarodowego, czyli takiego porządku, który rozwinął się w pierwszych latach po upadku zimnej wojny, po zakończeniu zimnej wojny, porządku, który trwał gdzieś do, do niedawna, właśnie się kończy. Opuszczamy liberalny porządek międzynarodowy. Szkoda, ale to jest nieodwołalne. I to, to, to przejście dzieje się w trzech takich krokach, w trzech takich etapach, z których jeden otwiera drogę kolejnemu. Po pierwsze właśnie to jest ta wiosna ludów właściwa osiemdziesiąt dziewięć, czyli upadanie reżimów komunistycznych w Europie Środkowej. To przechodzenie od demokracji liberalnej, do demokracji liberalnej do gospodarki rynkowej, kapitalistycznej. I tutaj mamy do czynienia z takimi dwoma podstawowymi, powiedziałbym, em, em, wydarzeniami tego procesu. Po pierwsze rzeczywiście upadek bloku komunistycznego, e, sowieckiej strefy wpływów, decyzję z lutego dziewięćdziesiąt jeden z efektem od pierwszego lipca dziewięćdziesiąt jeden rozwiązanie Układu Warszawskiego R W P G. Polska odgrywa tutaj podstawową rolę, pierwszorzędną rolę i robi to pokojowo, mając w pamięci rewolucję czy próby podejmowane wcześniej pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem, to powiedziałbym powodowało, iż przywódcy Solidarności i przywódcy Polski w tamtym czasie działali bardzo rozważnie, bardzo rozsądnie i udało się to zrobić bez konfliktów, bez rozlewu krwi. I to jest rzecz pierwsza, więc upadek bloku z naszym walnym udziałem. I druga rzecz w tym momencie ważna, w tym pierwszym etapie ważna, to jest wyodrębnienie się Europy Środkowej. To jest coś, o coś bardzo walczyliśmy, wyodrębnienie się jako odrębnego bytu. Grupa Wyszehradzka, Trójkąt Wyszehradzki na początku, luty dziewięćdziesiąt jeden. Ta współpraca tych trzech państw była niesłychanie ważna, zarówno jeżeli chodzi o demontaż bloku komunistycznego, było ścisłe porozumienie tych trzech państw, jeżeli chodzi o występowanie wobec Sowietów, wobec Moskwy na rzecz rozwiązania Układu Warszawskiego i było bardzo solidarne, bardzo, bardzo pomocne. I później, że tak powiem, zwrot ku Europie, sens Grupy Wyszehradzkiej, Trójkąta Wyszehradzkiego, jak pamiętamy deklarację z lutego dziewięćdziesiąt jeden, był właśnie europejski. Idziemy razem do Europy, po drodze musimy za, za sobą posprzątać, ten blok komunistyczny rozwiązać. W polskiej polityce, myślę, że profesor, profesor Friszke ze mną się zgodzi, była grupa ludzi, która bardzo wierzyła w taką odrębność Europy Środkowej, odrębną tożsamość i w jej taką przyszłość, taką, taką wspólnotę losu, e, e, przeznaczenie. E, I Europa Środkowa jako odrębna, odrębny byt geopolityczny od masy spadkowej tej po komunizmie, która leżała na wschód od nas.
Dla niektórych to była rzeczywiście taki rodzaj takiego posłannictwa, także niektórych moich kolegów. Dla tych, którzy nie podzielali tego przekonania o misji Europy Środkowej, odrębności, tożsamości, to był zabieg taktyczny, który trzeba było wykonać po to, żeby pokazać się wobec świata zewnętrznego, zwłaszcza Zachodu, że nie jesteśmy, nie należymy do masy spadkowej po bloku komunistycznym i to się, i to się, i to się udało. Pamiętam, jak wbijaliśmy naszym partnerom do głowy, że jesteśmy Europą Środkową, a nie Europą Wschodnią, do której oni nas ciągle zapisywali jeszcze przez kilka kolejnych lat, w latach dziewięćdziesiątych. Pamiętam to bardzo dobrze z mojej pracy w tamtym czasie w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, kiedy dołączyłem do zespołu ministra Krzysztofa Skubiszewskiego. To był pierwszy ruch. Drugi ruch to jest likwidacja żelaznej kurtyny, drugi etap i podział Europy, jednoczenie się Europy, przyłączanie się Europy najpierw środkowej, później więcej do, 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 do Europy w ogóle, tak trochę jak N R D do R F N, do, Republiki, do, do, do Niemiec. I Polska również odegrała tutaj niesłychanie ważną rolę w dwóch sprawach, bez których by tego jednoczenia się Europy, przełamania tego podziału nie było. Po pierwsze, to jest to hasło powrotu do Europy. Wizyta Tadeusza Mazowieckiego w Brukseli, w Strasburgu na przełomie stycznia, lutego dziewięćdziesiątego roku. Od początku sygnalizujemy naszym partnerom, że nas nie satysfakcjonują żadne pośrednie rozwiązania, żadne trzecie drogi. My chcemy od razu tam. I dlatego też przyjęliśmy bardzo niedobrze, bardzo niegrzecznie nawet można powiedzieć ideę Konfederacji Europejskiej prezydenta François Mitterrand, który rzeczywiście chciał nas trzymać, że tak powiem, przy pokoju przez, jak mówił, desenie decenii, prawda? Gdzieś dekady i dekady dzielą, mają nas dzielić do... Nie, nie, tutaj Mazowiecki i Skubiszewski byli absolutnie jednoznaczni. Szybko do Wspólnoty Europejskiej, szybko mowa o stowarzyszeniu, grudzień dziewięćdziesiąt jeden. Wcześniej oczywiście członkostwo w Radzie, w Radzie Europy, ważne dla tego ustrojowego, ustrojowych zmian. Tutaj profesor Mirek, Mirek Stec bardzo dobrze pamięta, jak walczyliśmy o to, żeby tam się szybko ulokować w Radzie Europy, bo te kwestie samorządowe były bardzo ważne, prawda? Pamiętasz, Mirku, jak bardzo one ważne były, że tak powiem, jeżeli nasi wchodzili. Oni się bardzo doceniali to, co się działo w Polsce, jeżeli chodzi o reformę, reformę samorządową. I później walka o członkostwo, która zaczyna się w Unii Europejskiej, we Wspólnocie Europejskiej w roku dziewięćdziesiątym, dziewięćdziesiątym drugim. I dwa, to oczywiście to, o czym również wspominał pan profesor Friszke, znaczy udział w zjednoczeniu Niemiec. Bo oczywiście chodziło nam początkowo o granice, dlatego że Niemcy kluczyli, Helmut Kohl kluczył, kluczył niezbyt, powiedziałbym elegancko, wobec Tadeusza Mazowieckiego, ale przecież od samego początku mieliśmy koncepcję Krzysztofa Skubiszewskiego, koncepcję, pozytywną koncepcję stosunków, układania stosunków z Niemcami, to znaczy polsko-niemiecka wspólnota interesów w jednoczącej się Europie. W jednoczącej się Europie i najpierw było tak dla zjednoczenia Niemiec, tak dla N R D w NATO ze strony Polski i ono było o wiele bardziej bezwarunkowe, powiedziałbym, niż na przykład z Paryża czy z Londynu. Święta prawda, panie profesorze.
Ale przecież dzięki temu traktatowi, którym, który mieliśmy, zawarliśmy w czerwcu dziewięćdziesiątego pierwszego roku, łącznie z bardzo taką wspaniałą myślną ofertą dla mniejszości niemieckiej w Polsce. Pamiętam, nasi sąsiedzi z południa łapali się za głowę, jak jacy Polacy odważni, czy wy dobrze robicie, prawda, jeżeli chodzi o prawa mniejszościowe. Prawa mniejszości, które zostały zapisane w traktacie z czerwca dziewięćdziesiątego pierwszego z Niemcami, później przeszły do dorobku, pamiętasz, Mirku, Rady, Rady Europy przecież, prawda? Myśmy torowali drogę, że tak powiem, do temu nowemu podejściu do, do... I jednocześnie Niemcy stają się traktatowym, prawno-międzynarodowym adwokatem naszych aspiracji europejskich, naszych aspiracji atlantyckich. To było bardzo ważne, to co uzyskaliśmy dzięki temu traktatowi. Także bez tego takiego niesłychanie konstruktywnego, kooperatywnego załatwiania kwestii niemieckiej, czy w stosunku polsko-niemieckiego, to bez tego przełomu uważam, nie byłoby, czy nie, nie, trudno byłoby, że tak powiem, przejść do jednoczenia, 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 jednoczenia Europy. I w rezultacie tych, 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 tak, tak, takich, tych, tych zmian, które, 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 które zachodziły w Polsce i tej naszej determinacji, jeżeli chodzi o kierunek zachodni, Niemcy, Unia Europejska, Rada Europy, tam w Brukseli, w Paryżu, w Londynie wiedziano, że, że nie będzie można długo zwlekać z rozszerzaniem wspólnoty europejskiej w naszym, w naszym, w naszym kierunku. Ta kładka została rzucona w kierunku tego trzeciego etapu w tym procesie i tutaj już przechodzimy od stosunków wschód-zachód do tego liberalnego porządku międzynarodowego w skali, w wymiarze globalnym. Dla nas ważne tutaj były rzeczywiście w, w tym wymiarze stosunki z U S A, z, z, dlatego że to Ameryka wspólnie z, z, z Europą Zachodnią stanie się generatorem tego liberalnego porządku międzynarodowego. Polska od początku zmian, pamiętamy w lipcu osiemdziesiąt dziewięć prezydent George Bush jest w lipcu i nie wygłasza żadnego takiego przemówienia, jak wygłosił w, w, później w, przecież w Kijowie, rok później, dlatego że to byłoby niemożliwe. Stara się od, od, wciągać Stany Zjednoczone do Europy Środkowej. Chodziło oczywiście o sprawę bezpieczeństwa, ale także o amerykańskie inwestycje. Prezydent Wałęsa fenomenalnie wyczuł, że tak powiem, o co tu chodzi, jakie inwestycje to jest bezpieczeństwo, prawda? Był w Ameryce i w tym słynnym przemówieniu mówił, potrzebujemy dwóch generałów amerykańskich, General Motors i General Electric, prawda? Jak będziemy ich tu mieli, to wtedy, że tak powiem, będziemy bezpieczni. Także nie od razu mówiliśmy, rozszerzamy NATO. A więc mamy tą fenomenalną, wspaniałą wizytę Lecha Wałęsy, jeszcze najpierw jako przewodniczącego Solidarności, później już jako prezydenta w Stanach Zjednoczonych. Jest plan Balcerowicza i wsparcie dla e, polskich reform, bardzo radykalnych, bardzo odważnych, które szybko, że tak powiem, przyniosą rezultaty. Jest polska pomoc, jeżeli chodzi o wydostanie amerykańskich agentów z, z Kuwejtu zajętego przez, przez Irak.
Nasze artykułowanie chęci przystąpienia do NATO jest bardzo ostrożne. Rzeczywiście ostrzeżenia Brzezińskiego dobrze robiły, dobrze robiły, nie od razu. Pojechali Czesi, pojechali Węgrzy, dostali kubeł zimnej wody na głowę, prawda? Skubiszewski, Mazowiecki, Polska, to wejście było stopniowe i to przekonywało, przekonywało naszych partnerów. Amerykanie nabierali przekonania, że rzeczywiście Polska chce i może być odpowiedzialną częścią Zachodu. To było bardzo ważne. I w ten sposób Polska wzmacnia przekonanie na Zachodzie, w Ameryce i w Europie Zachodniej, przekonanie o uniwersalizmie zachodniego modelu rozwojowego, bo to nie wystarczyło, że zwyciężyliśmy, prawda, Zachód zwyciężył bez użycia siły, wobec odstraszanie i powstrzymywanie działało w sposób pokojowy, ale że to może stać się, że tak powiem, recepta na, na, na Tak więc te zmiany zapoczątkowane w Polsce, te cztery wielkie reformy, a więc ustrojowa, ustrój polityczny, ekonomiczna, samorządowa, bardzo ważna, bo ona pozwoliła na szybko, i reforma w dziedzinie polityki zagranicznej, one uczyniły, żadna trzecia droga, żadna trzecia droga, uczyniły szybko Polskę liderem transform-, w tym, w tym procesie transformacji systemu pośród krajów bloku, byłego bloku wschodniego. Także można powiedzieć, że Polska stała się potwierdzeniem, potwierdzeniem takiej teoretycznej intuicji Franki Fukuyamy z wiosny osiemdziesiątego dziewiątego roku, że system, ten model, który łączy ze sobą demokrację liberalną, liberalną demokrację i otwartą gospodarkę rynkową, że on nie ma, nie ma globalnie alternatywy. Alternatywy. Można powiedzieć, że troszkę jak w fizyce, najpierw była teoretyczna intuicja, teoria, a później fizyka eksperymentalna potwierdziła słuszność teorii. W naszym przypadku z całą pewnością i na Zachodzie w to wierzono. Także ten, ten, ten upadek podziałów wschód-zachód, koniec zimnej wojny, słabość oczywiście Chin, innych części świata sprawiły, że proces przechodzenia do liberal, czy tworzenia liberalnego porządku międzynarodowego stawał się globalny, to oczywiście globalizacja w sensie ekonomicznym, także parasol polityczno-strategiczny Stanów Zjednoczonych, Unii Europejskiej i w pierwszych latach, latach dziewięćdziesiątych można mówić już o czymś, co nazywaliśmy dopiero tak naprawdę wiele lat później, bo przez długie lata mówiliśmy postzimnowojenny, postzimnowojenny, postzimnowojenny porządek międzynarodowy, dopiero gdzieś tak od, od, od dziesięć lat wstecz, piętnaście, przyjął się ten termin, tak jak powiedziałem w żargonie mojej dyscypliny, liberalny porządek międzynarodowy. To, co jest ważne z polskiego punktu widzenia, gdy mówimy o udziale w tworzeniu tej nowej fazy, nowej formy porządku międzynarodowego, to jeżeli porównamy to z takimi datami, które przychodzą tu na myśl, Porównujemy rok osiemdziesiąty dziewiąty, jego znaczenie w tym przechodzeniu, w tych punktach zwrotnych, to sześćset czterdzieści osiem, osiemset piętnaście, dziewięćset osiemnaście, dziewiętnaście czterdzieści pięć, to w roku osiemdziesiątym dziewiątym Polska po raz pierwszy jawi się jako podmiot sprawczy, aktywny, samodzielny i sprawczy w tej uczestnik wielkiej zmiany w przejściu międzysystemowym. To może się wydać zaskakujące, ale tak rzeczywiście było. W sześćset czterdziestym ósmym roku nas nie było, nie byliśmy uczestnikiem rozmów, rozmów, które dały ten pokój westfalski. Nie było nas oczywiście w osiemset piętnastym roku, Polska była nieobecna. W dziewięćset osiemnastym roku, owszem, Polska jest beneficjentem zmiany wywołanej zakończeniem, rezultatem pierwszej wojny światowej, ale nie mamy podmiotowego udziału, jeżeli chodzi o wpływ na rozstrzygnięcia układające porządek wersalski. W roku trzydziestym piątym Polska, jak wiadomo, jest ofiarą Jałta, Poczdam, zimna wojna, sowiecka strefa wpływów i tak dalej, i tak dalej. O, o tym wiemy. Także tutaj dojrzałość, dojrzałość elit solidarnościowych polskiej klasy politycznej tamtego czasu spra-, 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 sprawiła, że używając słów Tadeusza Mazowieckiego, niemożliwe stało się możliwe. Niemożliwe stało się możliwe w odniesieniu do Polski. Mam na myśli polskie zmiany wewnątrz, w polityce zagranicznej, ale także chodzi o wzięcie udziału w sposób podmiotowy, autonomiczny i sprawczy, i sprawczy w przejściu od jednego, od jednej fazy porządku międzynarodowego do drugiej. Po raz pierwszy w naszej, w naszej historii, w przebudowie porządku międzynarodowego w sposób, który zaspokajał nasze interesy, perfekcyjnie odpowiadał, wychodził naprzeciw naszym interesom i który, co ważne, również radykalnie przeobrażał naszą sytuację, nasze położenie geostrategiczne. Także proszę się nie dziwić, jak ja powiedziałem wcześniej, że jestem fanem roku osiemdziesiątego dziewiątego. Jeszcze raz dziękuję za możliwość wzięcia udziału w tej konferencji. <laughs>